Czym są satelity geostacjonarne? Są to satelity, oczywiście sztuczne satelity, które krążąc nad Ziemią zachowują stałą pozycję nad wybranym punktem, nad wybranym punktem równika Ziemi. Może to się wydawać czymś nieważnym, ale gdy chcemy mieć satelitę, z którego korzystamy, na przykład jest to satelita meteorologiczny, telefonii satelitarnej, czy też telekomunikacyjny i chcemy używać anteny kierunkowej, to ten satelita musi znajdować się nad nami w stałej pozycji. W przeciwnym wypadku za każdym razem musielibyśmy naszą anteną go mm, łapać. A tak to mamy ustawioną tą antenę na stałe. Skierowana jest w jeden punkt na niebie, tam gdzie akurat znajduje się ten satelita. W przeciwnym wypadku, gdyby ten satelita nie był na orbicie geostacjonarnej, to on zmieniałby swoje położenie. Musimy zdawać sobie sprawę, że jednak to położenie tych innych satelitów, nie na orbitach geostacjonarnych, cały czas się zmienia. I ta nasza antena musiałaby być ruchoma, musielibyśmy wiedzieć, gdzie jest ten satelita i cały czas musielibyśmy się dostosowywać do tego przemieszczającego się satelity i po tym, gdy przemieszczałby się w ten sposób, że już byśmy go nie widzieli, musielibyśmy łapać kolejnego satelitę. A satelity geostacjonarne, dzięki temu, że znajdują się na orbicie geostacjonarnej, utrzymują, są, na, są w stałym miejscu. Są cały czas nad wybranym punktem równika Ziemi. I tutaj wchodzimy z orbitą geostacjonarną, czyli oczywiście orbitą okołoziemską. I ta orbita zapewnia mu, że będzie w tym wybranym punkcie cały czas. Musi mieć odpowiednią prędkość. Jest to trzy i osiem setnych kilometra na sekundę około oraz odpowiednią wysokość, czyli trzydzieści pięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt sześć kilometrów nad równikiem. No, niektórzy przeliczają to jeszcze od środka Ziemi i wtedy taki satelita geostacjonarny, czy też orbita geostacjonarna to czterdzieści dwa tysiące sto sześćdziesiąt kilometrów od środka Ziemi. Taka prędkość plus taka wysokość i umieszczenie tego satelity nad równikiem Ziemi pozwala mu na bycie cały czas nad tym wybranym punktem. I tutaj oczywiście dzięki temu, że taki satelita znajduje się na orbicie geostacjonarnej, ma odpowiednią wysokość nad powierzchnią Ziemi, czy też odpowiednią odległość od środka Ziemi oraz posiada odpowiednią prędkość, to czas obiegu Ziemi przez tego satelitę jest równy czasowi obrotu Ziemi wokół własnej osi. Właśnie dzięki temu może znajdować się w tym miejscu, a raczej cały czas nad tym wybranym punktem. To jest odpowiednik jednej doby gwiazdowej Ziemi.
A dokładnie trwa to dwadzieścia trzy godziny, pięćdziesiąt sześć minut i cztery sekundy. Tak, żebyśmy mieli cały czas w danym miejscu danego satelitę. I gdy na przykład używamy anten satelitarnych, które będą służyły nam do odbioru telewizji, no to doceniamy to, że mamy tego satelitę w jednym miejscu, że ta antena jest skierowana cały czas na tego jednego wybranego satelitę, a nie musimy się cały czas przełączać z jednego na drugiego satelitę, który dostarcza nam te pakiety informacji. Tylko że oczywiście no, to nie są same zalety. No dla nas tak, ale jednak są też pewne ograniczenia. Po pierwsze, oczywiście chodzi o czas, ponieważ te informacje, przekazywanie tych informacji, czyli wysłanie sygnału, jego odebranie, no i podróż na przykład w drugą stronę, to wszystko trwa. I tak, i najczęściej jest to około dwieście trzydzieści dziewięć milisekund, czyli ta podróż z satelity geostacjonarnego na powierzchnię Ziemi trwa około dwieście trzydzieści dziewięć milisekund. No, wydaje się niewiele, ale w przypadku no, niektórych rzeczy to opóźnienie może być zauważalne. W takim naszym zwykłym ludzkim życiu no, raczej tego nie zauważymy. No ale są niektóre rzeczy, które nawet te milisekundy są dla nich ważne. Kolejną rzeczą jest inna, można powiedzieć, wada satelit geostacjonarnych, tej orbity geostacjonarnej, czyli to, że niestety nie na całej powierzchni Ziemi są one widoczne, ponieważ powyżej, na północ, przepraszam, <laughs> nie powyżej, od równoleżnika osiemdziesiąt jeden i trzy dziesiąte stopnia północnego i na południe, na dół od równoleżnika osiemdziesiąt jeden i trzy dziesiąte stopnia południowego, ta orbita geostacjonarna, ta, ten satelita geostacjonarny jest niewidoczny. Po prostu znajduje się pod horyzontem. No wiemy, że Ziemia jest kulą. Mam nadzieję, że należycie do tych kuloziemców, którzy tak uważają. No jeśli nie, to jest jeden z dowodów, że się mylicie. Jeśli myślicie, że ta Ziemia jest płaska, albo też na przykład, że żyjemy we wnętrzu Ziemi, ponieważ i takie mm, opinie, zdania się zdarzają, również na tym kanale. Ale y, Ziemia jest kulą i ten satelita znajdujący się te trzydzieści kilka tysięcy, a dokładnie trzydzieści pięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt sześć kilometrów nad równikiem, Nie jest widoczny na całej powierzchni Ziemi. Jednak w niektórych miejscach na powierzchni naszej planety, oczywiście są to tylko okolice okołobiegunowe, jest niewidoczny. Po prostu jest za horyzontem. To jest raczej łatwe do wytłumaczenia. Więc to jest jeden z tych kolejnych dowodów na kulistość Ziemi. No ale już pewien pan w kilku materiałach udowadniał, jak ta kulistość Ziemi jest udowadnialna. Oczywiście historia tego typu orbit, tego typu satelitów zaczęła się już prawie sto lat temu. W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku Herman Potocnik już analizował, że ta orbita geostacjonarna, gdyby tam znajdował się jakiś satelita, jakiś obiekt, to mogłaby służyć do komunikacji. Znajdując się cały czas nad wybranym punktem, pozwalałaby na bardzo łatwą komunikację. Oczywiście tym najważniejszym, który najbardziej rozpowszechnił wiedzę o tego typu możliwości, był Arthur C. Clarke, czyli pisarz science fiction, który w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku dokonał takiej analizy w pewnym magazynie i dopiero wówczas doszło do takiego zauważenia tego zagadnienia i naukowcy, niejako sprowokowani tym, zaczęli rozważać no właśnie zastosowanie satelit umieszczonych na orbicie geostacjonarnej, właśnie na przykład w celu komunikacji. No i właśnie dlatego niektórzy nazywają tą orbitę orbitą Clarka, chociaż można by ją nazwać zupełnie inaczej. Więc ta orbita wraz z tymi satelitami pozwala nam na bardzo fajne wykorzystywanie tych sztucznych satelit do wielu zastosowań. Czy to telekomunikacyjnych, jeśli chodzi o G P S, jeśli chodzi o satelity meteorologiczne. Pamiętajmy, że tych satelit umieszczonych na innych orbitach, wykorzystywanych w inny sposób, jest również bardzo dużo. Tylko że one mają z reguły inne zadania. Tutaj w tym przypadku, gdy chcemy mieć po prostu satelitę w jednym wybranym punkcie, gdy jego obieg Ziemi jest równy czasowi obrotu Ziemi i wykorzystywać te wszystkie możliwości, jakie daje taka sytuacja, no to musimy umieścić go właśnie na orbicie geostacjonarnej, na odpowiedniej wysokości i żeby poruszał się z odpowiednią prędkością. No może kończmy. Mam nadzieję, że troszkę to wyjaśniłem. Dziękuję wszystkim za uwagę. Zapraszam do zasubskrybowania, zapraszam do ocenienia, skomentowania, naciśnięcia dzwoneczka. Spójrz na inne materiały, spójrz na inne kanały. Linki znajdują się w opisie.